Siema. Dzisiaj rozpierdolę cały świat jako Szwajcaria. A jak ja tego dokonam? Chuj wie. A tym chujem jestem ja. Zapraszam do oglądania. Trzeba jakiś doradców, kurwa, sobie wybrać. Nikolus! A. Lubię. Budynki trzeba, żeby kasa się zgadzała. Świątynię. A wpierdolić wszędzie. Kurwa, jesteśmy. Dajemy na fulla i chuj. Czemu tyle państw mnie, kurwa, nienawidzi? Co tu robi Etiopia? Tak, to Etiopia. Co tu robi Maroko? Kuźwa. Czemu Macron mnie nienawidzi? Austrię to zostawimy, bo ich rozpierdolę. Kurwa, szybciej. Kasa ma się zgadzać. No kuźwa, czemu ta kasa tak wolno leci? Skąd ja mam kuźwa? Biurokracja. Pierdol się biurokracja. Jebać biurokrację. Tylko monarchizm. Nie, to kapitalizm jebać. Hm. Jedno i drugie złe. Kuźwa, prawo to było? Rząd? A, to rząd był, dobra. Ty, dobre mam rela. Kurwa. E, szybciej. Szybciej. Potwierdź. Mamy to. Dobra, kuźwa. Ty, szybko to dobrze. E, e. O kurwa, ale to drogie. Dobra, kuźwa. Liechtenstein. Skąd Liechtenstein ma kurwa jako sojusznika Monako? No dobra. Pierdol się. Kuźwa, minus dziesięć trzeba być. A jak ja z nimi mam? Ja pierdolę, plus osiem. I Essa. Kurwa. Wypowiedz wojnę. Wpierdalaj się do mainstreamu jak na bombsite'a. <coughs> Brawo! Kurwa, przyspiesz ten czas. Po prostu nie dam rady. Kurwa, proszę. Mamy to. Myślałem, że to przepierdolimy, tak szczerze. Postaw żądania. Chcę to. Mamy to. Vaduz jest nasz. Nie wiem jak, to była bardzo ciężka bitwa. Kuźwa. Uhu. Jak kuźwa mamy jebane ryzyko rewolucji nagle? Jakim chujem? To ja zmniejszyć muszę te podatki.
Podatki proste i niskie.
Jakim chujem ja mam ryzyko rewolucji, jak tylko podbiłem jebany Liechtenstein? Czemu kurwa jakaś Wielka Brytania ze mną pogarsza relacje? Co się tu odpierdala? O złota era rzemiosła. Czemu ja mam jebane ryzyko rewolucji? Co tu się odpierdala? Zmniejsza się. Jest dobrze. Ryzyko rewolucji się zmniejsza. Mamy to. To wszystko dlatego, bo podatki zmniejszyłem, ale kasa wpada i tak. Akademię wojskową trzeba ulepszyć. <laughs> Jeba kuźwa Niemcy. Co to jest? Wprowadź reformę. Pierdolę to. O! O! Pakt obronny. Brawo. Rozpierdolę Austrię. To jest plan. Chuj wie jak, ale rozpierdolę. No, niesamowicie. Akademia. Potwierdź. Brawo. A czemu ja mam jebane ryzyko rewolucji nadal? Kto to wymyślał? Ja mam już. Tego nie mogę? Nie, gram na jakichś modach, ale nie wiem, co one robią. Ora, kurwa. Piechota. Pierdalaj się. Ale czemu mam jebane ryzyko rewolucji? Powie mi to ktoś? E, dobra. Austria. Pierdol. Kuźwa, z Włochami mają sojusz. Ja pierdolę. Kuźwa, Francji nie wypowiem wojny. Komu ja mam wojnę wypowiedzieć? Ten a.
Dobra, niech to leci czas. Polska zajebała Słowację. Brawo! <coughs> Rozejm sprzedawił się z Monako. Jakim chujem? A to ta. Liechtenstein. Kuźwa wyspy. Dobra. Szwajcaria, kuźwa, weź się w garść. Kiedy im się kończy ten sojusz? Nie wiem, no trzeba czekać tylko w sumie. Dobra, ryzyka rewolucji nie mam. Podnosimy podatki. Sojusz z Włochami, mamy to. Oni nie mają. Kuźwa, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. Jedyne, to w sumie można robić. Kuźwa jebany, nie można zaoferować sojusz. A my czasu nie mamy robimy sojuszu. A no mamy. No Sigma. Alf, Alpina, Imperium. Zrobimy to. Serbia przejęła Kosowo. Czarnogóra kuźwa ma wojnę ze Słowenią. To tu kurwa się wpierdala w Polskę. Dania? Czy Chorwa- to Chorwacja chyba. Nie wiem. Ja nieźle się tu bawią tak szczerze. Mm, budynki jakieś trzeba. Żeby kasa się zgadzała. Money, money. Oto to. Buduj się. Money, money. Z siódmego. Czemu oni są jakieś kuźwa większe ode mnie? Czemu jebany Wietnam jest wyżej ode mnie? Czemu kuźwa, ja pierdolę. Jak kuźwa, jakim chujem ja mam wojnę z Francją teraz nagle? Co tu się odpierdoliło? Powie mi to ktoś? Bo ja sam nie wiem. Śmierć dowódcy. Pierdolę to. W chuju to mam. Rozpierdalam Francję właśnie. Kuźwa zapierdolił mi to. Mam to. Nie no. Postaw żądania. Ja chcę kurwa wszystko. Rozumiecie kurwa. Biorę jak na kuźwa. Dobra. Mamy to. Absolutne kino. Szwajcaria stała się większa. Co tu się odjebało? Pierwsza wojna wygrana. Mamy to. Mi się jebany mistrz jest tam. Chuj wie jak. E, budynki. I ten. Świątynia. Trzeba wpierdolić. Kuźwa nie jesteś. Zaraz będziemy sobie. Absolutne kino. Pakt obronny wygasa? To przedłużamy go. A my sojusz z nimi mamy. Rzeczywiście. Czemu ja mam jebane ryzyko rewolucji? I czemu kuźwa Luksemburg mi daje kuźwa ten? I czemu Francja ze mną relacje poprawia? Dlaczego jak była kuźwa wojna, to tylko ja zajebałem Francji tereny. W sumie to chyba dobrze. Czemu jebane ryzyko rewolucji się powiększa? Kuźwa, zmniejszam te podatki. Kuźwa, zmniejszaj się. Kuźwa, stoi takie same. Dobra, zmniejsza się. Czemu połowa kurwa Europy pogarsza ze mną relacje? Nie wiem. Czemu nie mogę tego kuźwa? Uff. A właśnie to. Yy, to. Dowódcy żyją? Valenti Heldi. Co to za pedał? Nie znam typa. <laughs> Nie znam typa. Dobra. Idealnie mi wystarczyło kasy, żeby zbudować tu. Mali ze mną relację poprawia. Ty nie! Ty kuźwa Niemcy, kuźwa ze mną. Sojusz chciały? Czy to pakt obronny był? Nie wiem. Ale wyślę im coś. Pyk. Zaoferuj sojusz. Wyślij. Absolutne kino. Z kim ja mam sojusz teraz? Z Włochami, z Niemcami. Absolutne kino. Absolutne dzieło polskiej kinematografii. A czemu ja mam nadal jebane ryzyko rewolucji, to ja nie wiem. Już się tu myślałem, kurwa, że ten wojna domowa. Ja idę się, kurwa, wyszczać. Jak mi tu wpierdoli się jakieś państwo, to się zabije.
Nie wiem, chyba nie zaatakował. Więc jest dobrze. O, możliwość ulepszenia. Arka, Gdynia. Czemu jebana Kuba mnie nie lubi? Czemu jebana Algeria mnie nie lubi? Czemu Etiopia to Gana? Czemu nadal jebane ryzyko rewolucji? Co tu się odpierdala? Nie wiem, ale wpierdalam wszystko w Akademię Wojskową. Dobry doktor Pepper. Doktor Pepper to mogła być twoja reklama. A czemu ja mam nadal ryzyko jebanej rewolucji? Co tu się odpierdala? Ile to kosztuje? No ale to jest samo kosztuje wojsko. Mm. Pierdalam wszystko w Akademię Wojskową. To powiększy dochód. Dobra, bierzemy pićku. Ah, te podatki chyba już mogę znieść na normalny poziom. Kuźwa, już ryzyko jebanej rewolucji. Kuźwa i się zwiększa jeszcze. Żartowałem, jednak nie podnoszę wam podatków. Co się tu odpierdala? Nie wiem. Ej, nadal mam ryzyko jebanej rewolucji. Małe śmierdzielacy. To jest przykry dzień. I chuj. Kuźwa. Stolec, stolec. No i nadal ryzyko jebanej rewolucji. Austria nadal ma, ma sojusz z tym? Polska i Chorwacja. I Czechy. A no spokojnie można im wojnę wypowiedzieć. Z Chorwacją nie mam. Z tymi, z tymi mam, z tymi mam, z tymi mam. To na spokojnie można wypowiedzieć. O to co? Wypowiedź wojnę. Wezwij sojuszników. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Sojusz wygasł. Ja pierdolę. Kurwa, popraw relację. Wiedeń! Wiedeń będzie mój. Wiedeń jest mój. Dobra, więcej nic nie wygram. Postaw żądania. To ma być moje, kurwa, rozumiecie? To ma być moje. Fajne, kurwa, granice, fajne, kurwa, granice. Ale mamy to. <coughs> Kasę trzeba dać Włochom, żeby mnie znowu pokochały. Do kiedy jest rozejm? Już mogę, to dobra. Pierdalam tą całą armię z Niemcami. Ty wypierdalaj tu. A. No zaoferuj sobie. No i Sigma. Wypowiedz wojnę. Wezwij sojuszników. I chuj. Kuźwa minus dziesięć. Chuja mnie to obchodzi. Wyślij zniewagę. Mamy to. No jak to powiedział pewien mądry człowiek, pierdalam się do mainstreamu jak na... O chuj. Bomb site A. Kuźwa, pomóżcie mi! Kurwa, Włochy! Germany! Kurwa, pomóżcie mi! Chuje zajebane. Czemu ja... Kurwa. Wojna z całym światem praktycznie. Skuwany dobry jest. Nie, ty spierdalaj tu. Kuźwa, halo, Włochy, halo, kurwa, Włochy, kurwa, Niemcy, halo, żyjemy. No zaraz, zaraz podpisuję jebaną kapitulację, to pierdolę. Niemcy, kurwa, pomóż mi. Niemcy, kuźwa, Niemcy, kurwa, no nie. A to jest wtedy, kiedy ja się wpierdalaj w nich miałem, to dobra, to możemy, wypowiedz wojnę. No i wpierdalam się do mainstreamu na bombsite'a. Jebana Polska się we mnie wpierdoliła. Chuj wie jak, chuj wie gdzie. Niemcy, załatwcie to. A w tym momencie idę podbić Wiedeń. Dobra, wracamy do Polski, pierdolę to. Znaczy do Szwajcarii. Kurwa. Pierdolę to wojska. Nie mam zaraz. Ale chuj. Dobra. Mamy to, kuźwa. Postaw żądania. Mogę to wygrać. Dobra. Absolutne kino. A kuźwa, oczywiście ryzyko rewolucji nadal jest. Ty, Francja ma jebaną rewolucję. iks de. Jebane osiemdziesiąt jeden procent. Kurwa, kuźwa, macie niższe podatki. Wy nadal chcecie jebaną rewolucję. Co ja mam kurwa zrobić? Serio? Co ja mam kurwa zrobić? Pierdalaj się w nich teraz, czy kurwa za chwilę? Nie wiem, kuźwa jesteś. <coughs> <coughs> osiemdziesiąt cztery procent jebanej rewolucji. Jebana biurokracja. A to jest jeszcze... Nie. Ty, właśnie. Nie wykorzystałem tego. A nie tylko tego. Kuźwa taktyka. Gdzie to kuźwa było? Mm. O, dziedzictwo. Yy. O. I give you all my money. Kuźwa. To już wygasł. Popraw relację. Prowadź reformę. Pierdoli się w Austrii czy kurwa za chwilę? Cały rok. No spokojnie. W grudniu. To rok. Pakt o nieagresji. Spok. Dobra, koniec Sejmu. Pierdalamy się. Najpierw wojska. O przełom w badaniach. Wzmocnij badania. Robimy teraz ponownie jebany Anschluss Austrii. Ja pierdolę. A podatki? Kuźwa. O, boom drewna. Boom. Ile tego jeszcze? A mało. Mów, że to nie twoja ręka. To chuj, ma większy. Absolutne kino. Ile w ryzyko? O, sześćdziesiąt. A to sto pięćdziesiąt jeden procent konwersji. Zajebiście. Czekam na to. Czemu Włochy ze mną jebaną pogarszają relacje? A my mamy sojusz. Fajna ta Szwajcaria, taka długa. Kuźwa bunt. Ja pierdolę. Ej, dobra. Austrii też jest bunt. Czy damy radę ich rozpierdolić? Damy radę. Mamy to. A w Austrii jest jebany bunt. iks de. Czemu kuźwa? Yy. A Niemcy, kochajcie mnie, okok? Kasa to nic nie zrobi. I oni będą kuźwa uzyskiwać to. Ten Wiedeń. Czemu dwie Austrie kuźwa są, powie mi ktoś? Wpierdalam się w nich. Tak zwany Angethagen. Szybciej, bo mi się nie chce kuźwa z nimi walczyć. Kuźwa. Ej, bo po... Dobra, mam to. Szybko. Postaw żądania. Absolutne kino. Ale Węgry kurwa się rozrosły. Czemu Ukraina zjadła jebaną Mołdawię? A tam jeszcze se zostawiła, kurwa. <coughs> Czemu tu jakiś mystek powstał? Czemu tu powstał jakiś kuźwa Nowosfil, White Hordy i Złota Orda, Quasim, kuźwa. Ja pierdolę, co tu się odjebało? Czemu jest... Czemu są jebane dwie Rosje? Kuźwa, ile tu jest Rosji? I kuźwa, każdy ma innego prezydenta. Ja pierdolę. Kolejny. Co tu się odpierdala? O, normalka. Eee, no... Kuźwa, Grecja jest pod Bułgarią, gdzie prawie nic nie ma. Turcja zjadła połowę Grecji. Angethagen. No to jeszcze kryzys wojskowy. Kuźwa. Mm, robić mać. Dobra, koniec. Pierdoli się w nich teraz, czy kurwa za chwilę? Tu se pójdę tym wojskiem. My chyba teraz. Pierdalamy, nie? Jebany Anschluss. Wiedeń jest mój. Essa. Teraz kuźwa. Mamy to. A ten Wiedeń kurwa, co to jest? Kuźwa. No. Mamy to. Angethagen. Jak to powiedział pewien mądry człowiek? Gotów. Gotów. Uwaga, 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 uwaga. O, taktyka wojenna, wojenna jest skończona. No jest Sigma. A właśnie, punkty przewagi, kuźwa trzeba. Raz. Dobra, chuj w to. Absolutne kino. Wojsko mi się samo rozrasta. Ty zapierdoli Słowację teraz, czy kurwa za chwilę? Mam jebaną granicę z Polską. Wypadałoby z nimi poprawić relacje. O chuj, rzeczywiście by wypadało. Może zamiana mała miejscami.
No to jest stolica. To więcej ich będzie. Pakt o nieagresji, kuźwa. Się przedawnił. Zaoferuj sojusz. Nie mogę. Pakt o nieagresji. Kuźwa też się przy... Na wszelki jebany. Na wszelki wypadek. Wypowiedz wojnę. Kuźwa Węgrom też wypowiem wojnę. I Chorwacji. A ja biorę ze sobą Włoch. I chuj. Ja pierdolę. No i po mnie jest. A jest sto procent słoweńsko. Ty. Chuja zrobiłem, a mogę jej zajebać. Co to? Ty! Chorwacji mogę zajebać. Hu, hu, hu. Podoba mi się to. Nie, to Węgry. To ja masz tyle mogę zajebać? Nie. Ty, to nie wiem. Siedem to kosztuje. To biorę to. Absolutne kino. Kuźwa mama do mnie dzwoni.